Siemanko, siemanko, bonjour, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I wybaczcie, że wczoraj się film nie pojawił, że pojawi się dzisiaj wyjątkowo, ale zgliczowało mnie. Na zasadzie takiej, że aż mi ciarki przeszły. Doznałam olśnienia pewnego i musiałam to przetrawić. No, a teraz muszę wyrzucić kawę z pojemniczka, bo mi woda leci zamiast kawy. I zaraz usiądę na fotelu i Wam opowiem, ale zanim to tak jak widzicie w tytule, stłukło mi się lustro. Kawuchna zrobiona i ja trzymam podciskaną <laughs> kołdrę, w sensie pościel na rękach, ale tak, dobra, wracając. Strzaskane lustro. Jak to w ogóle się stało, że mi się lustro strzaskało? Miałam takie piękne lustro, które kupiłam dawno, dawno temu, parę lat temu. I zgubiłam je... Czy to jest istotne, co ja chcę teraz gadać? Nie, nieważne. Przejdźmy do sedna. Lustro. Wysokie lustro na 1,80 m. Szerokości 60 cm. I w ogóle ma ładne pazurki. Dobra, chyba jestem rozkojarzona, tak? Jestem rozkojarzona, jestem. Dobra. Wracając. Lustro. Stało oparte w sypialni o ścianę. I nie chciałam go przywieszać, bo jeszcze nie wiedziałam gdzie. Na zasadzie najbardziej chciałam lustro w przedpokoju, ale w przedpokoju nie mam ściany, żeby go powiesić. Ono jest bardzo ciężkie, musiałabym robić wkręty. Ja nie mam do tego narzędzi, a nie chcę ich kupywać póki co. Więc ono tak stało oparte o ścianę. I włączyłam odkurzacz, więc wy już się domyślacie, o co chodzi i co się stało. W sensie odkurzacz Roombę. Ale ja w tym czasie miałam zamknięte drzwi z sypialni i siedziałam sobie właśnie na tym oto fotelu i robiłam analizę snu. Robiłam sobie tą analizę snu i wyłonił się z tej analizy taki ładny obraz, taki bardzo czytelny, że ja z góry zakładam, że to, co mam, to jest za dużo dla mnie i ja chętnie to oddam i się podzielę, nawet jeżeli ktoś tego ode mnie nie oczekuje. I te oczekiwania, że ja myślę, że ludzie wobec mnie mają jakieś oczekiwania, są we mnie tak mocno wpisane, że ja właśnie z góry zakładam, Że ja im to wszystko dam, że ja nie potrzebuję, że ja mogę mieć mniej. I nagle jeb, jak walnęło, ja byłam pewna, że gdzieś poszło komuś okno. Po prostu taki trzask. I jeszcze słyszę, że tam jeszcze się miętoli. Szybko wyskoczyłam z fotela, otworzyłam drzwi, wyłączyłam odkurzacz i zamknęłam drzwi. Usiadłam z powrotem na fotelu. Gdy tak sobie usiadłam już na tym fotelu, to nawet nie byłam zła. Troszkę było mi żal, że nie mam lustra. Bo teraz nie mam dużego lustra, w którym mogę się przejrzeć, żeby wiedzieć, jak wyglądam wychodząc. Ale analizując to, co się właśnie wydarzyło, to pękło lustro cudzych oczekiwań. Na zasadzie dotarło do mnie, że to, czego inni ode mnie oczekują, to jest tylko w mojej głowie i że ja mam prawo chcieć więcej, mieć więcej, dawać sobie więcej przyjemności, dawać sobie więcej z życia, nie myśląc o tym, że ktoś też potrzebuje, że ktoś też może tego pragnąć, bo ja też mam do tego prawo, żeby tego <laughs> pragnąć. I to, co inni chcą, nie jest ważniejsze od tego, co ja chcę. No i te lustro cudzych oczekiwań pękło. Czy przyniesie mi 7 lat nieszczęścia? Wątpię, bo myślę, że te 7 lat nieszczęścia, że tak powiem, jakoś właśnie zamykam. Właśnie myślę, czy to lustro nie ma 7 lat. Ale musiałabym sprawdzić, w którym roku je kupiliśmy. Nie, chyba ma mniej niż 7 lat, ale gdzieś w tych okolicach, no. I zostawiłam sobie ramę. W ogóle pozbierałam te kawałki szkła. Udało mi się nie zranić. Było ciężkie to lustro, jak je wynosiłam. <laughs> Te szkło, ale wyrzuciłam. Na zasadzie wyrzucam teraz cudze oczekiwania do kosza. Takie bardzo symboliczna sytuacja. I zostawiłam sobie tę ramę. I planowałam na ścianę, którą teraz widzę, siedząc na fotelu, stworzyć obraz, ale taki duży, na całą ścianę, taki, żeby miał 2 metry, 3 metry nawet, 3 metry chciałam, żeby miał, 3 metry na metr może, bo kanapa ma 3 metry. I stwierdziłam nie, zostawię tą ramę i namaluję obraz, który będzie nazywał się Cudze oczekiwania. Mam już na niego pomysł.
I myślę, że w najbliższym czasie go zrealizuję, ale najpierw zrobię jeszcze inną rzecz. Patrzę właśnie na lampę, która nie ma karnisza. I będę zawieszać karnisz. A karnisz jest bardzo nietypowy. A tak poza tym to w tle widzicie moją nową roślinkę. Mam takie dwie. Kupiłam za 6 franków jedną w Lidlu ostatnio. Druga stoi w kuchni na lodówce. I widzicie mały bajzelik za mną z ulotek, co mam kupić. Jakieś powyrywałam stronę. Dzisiaj wybieram się na zakupy. I tak. I czuję się dalej taka troszkę rozbita, tak jak te lustro. Na zasadzie dochodzi do mnie to. I kolejne 2 dni, bo to się stało w... Kiedy to się stało? W poniedziałek, na początku tego tygodnia. I nie umiem sobie dzisiaj miejsca znaleźć do nagrywania. I tak cały czas zmieniam ustawienie i żadne mi się nie podoba. I to też wydaje mi się, że nie będzie mi się podobać. Tak, dzisiaj jestem na nie. Jestem dzisiaj na nie, bardzo na nie. Włosy w ogóle zrobiłam sobie fale, które pewnie mi zaraz znikną. Miałam bardzo niepodatne włosy. Mam te takie urządzenie, Boże, co to jest? Nie urządzenie, takie akcesorium do robienia fal, co zakłada się na noc. I stwierdziłam, że to będzie dobry pomysł, żeby sobie wypróbować. I właśnie jestem ciekawa, jak mi długo wytrzymają te włosy bez żadnego utrwalacza. Ach, ale płynę dzisiaj, płynę, płynę. Od tematu do tematu. No tak, taki mam ten tydzień właśnie. Zwiększyłam dawkę lekarstwa na ADHD. Nie widać. <laughs> Ale rano jest średnio. Rano jest średnio, ale jest lepiej niż było. Popołudniami mam więcej energii i rano budzę się w końcu z energią. I wiecie, co do mnie dotarło? To jest, przechodzimy teraz do clou mojego odkrycia, które mnie sparaliżowało. A mianowicie nie miałam w tym tygodniu migreny. Mam więcej energii. A przez cały ostatni miesiąc mówiłam sobie, gdybym tylko miała więcej energii, to ja bym wszystko zrobiła. No i na tej fazie rozpoczęłam to wyzwanie, malowanie każdego dnia. Zarzucam je, ale o tym opowiem w następnym filmie, bo wytłumaczę Wam w kolejnym filmie. I o czym to ja mówiłam? Już zapomniałam. Tak. Wracając, bo już sobie przypomniałam. Rano mam więcej energii, ale mam gorszą koncentrację. I to było... Kiedy to było to odkrycie?
Piątek. No, w piątek to było. Czy w czwartek? Czwartek albo w piątek. Obudziłam się wcześniej rano. Wcześniej, to znaczy o 7:00, sama, od siebie. Ja normalnie potrafiłam spać do 11:00 i nadal być zmęczona. Nadal. Potrafiłam przespać 12 godzin i być wykończoną. Fizycznie. Czuć ciężkość w rękach, nie mieć siły, chodzić rozkojarzona. Teraz chodzę tylko rozkojarzona, więc jest nieźle. Dzisiaj też wstałam o 6:30. Nie sama, z budzikiem, bo mam o 6:30 brać pierwszą dawkę, bo ja mam lek na ADHD rozdzielony na dwie dawki, na rano i na popołudniu. I w czwartek i w piątek postanowiłam zrobić sobie na zasadzie tego odkrycia poniedziałkowego, cudze oczekiwania. Stwierdziłam, dobra, robię sobie 2 dni przyjemności dla siebie. Zafarbowałam włosy, zrobiłam paznokcie, malowałam, ogarniałam sobie tak mieszkanie trochę, ale tak na zasadzie lajtowo, żadnych formalności, żadnych trudnych tematów, żadnych nie wiadomo czego. Pozwoliłam sobie na objadanie tych emocji też, no bo to nie było przyjemne, te odkrycie. Aha, co do bólu jeszcze, to w poniedziałek i we wtorek bolały mnie plecy, ale to tylko 2 dni. Tylko. Postanowiłam sobie zrobić też autohipnozę w ciągu dnia. Położyłam się i zaczęłam autohipnozę robić. No i na zasadzie takiej, bo czułam, że już mi się miętoli w głowie tutaj, tak natłok myśli się pojawia. No i chciałam właśnie rozwikłać, o co chodzi. I w tej autohipnozie przyszedł do mnie temat, który mnie powalił. Po prostu mnie powalił. Nie będę się skupiała na genezie tego problemu, skąd się on wywodzi, bo to nie jest istotne. Ważne jest to, że jako osoba dorosła mam w sobie ten mechanizm, który nadal we mnie bardzo mocno funkcjonuje i bardzo jest mocno zakorzeniony we mnie. A mianowicie brzmi on tak, że tylko jeżeli cierpię, tylko jeżeli mam jakieś dolegliwości, mocne dolegliwości, to mogę robić to, co chcę. Czaicie to? Po prostu rozwaliło mi system. W momencie, kiedy mam migrenę, w momencie, kiedy mam ataki lękowe, w momencie, kiedy mam mdłości, mam natłok myśli, to ja wtedy mogę robić to, co chcę, bo mam ku temu jakiś powód. Nie mogę robić tego, co chcę w normalnym życiu, jak jestem zdrowa. I po prostu mną trzasnęło to w taki sposób, że mnie zamroziło. Zamroziło w działaniu No bo tak jest. <laughs> I okej, te zamrożenie też jest takim mechanizmem, bo oczywiście jest to powód, dla którego mam teraz nie robić rzeczy, które powinnam robić, ale dalej mogę robić to, co chcę, prawda? I jest to tak rozwalający mój system, że moja głowa rozumie, o co chodzi, ale do mojego ciała dopiero to dociera. Na zasadzie moja głowa już to okej, rozumiemy, co się wydarzyło, i jak to można naprawić, ale moje ciało, jeżeli wchodzi teraz w stan zamrożenia, wchodzi w stan czegokolwiek, to głowa już wie, o co chodzi. Na zasadzie, że znam prawdziwą przyczynę, dla której mam migrenę, dla której chciałabym powiedzieć, że mam depresję. No może tak. Może tak. I opowiadam Wam o tym nie po to, żeby... W sensie ja nie mam... <laughs> Milion myśli. Jako osoba z ADHD nadmiernie dzielę się ze swoimi... Nadmiernie dzielę się sobą, można powiedzieć. I ja nie mam z tym problemu, bo ja wiem, że nikt obcy nie może mnie zranić, tak jak ja ranię siebie. No to jest inny temat. I dla mnie moje przemyślenia, to co ja o sobie myślę, dzielenie się tym nie jest w żaden sposób obnażające. O to chciałam chyba powiedzieć, tak. Nie obnażam się, nie wstydzę się obnażać przed innymi ze swoich emocji. Z tym czuję totalny luz. Dlatego o tym opowiadam, bo może ktoś też odnajdzie w sobie ten mechanizm i zobaczy, okej, że faktycznie mam podobnie, co ja teraz mogę z tym zrobić. I wracając jeszcze do mojej energii, to wczoraj w nocy w ogóle nie spałam. Nie mogłam zasnąć, w sensie po tym odkryciu miałam taki natłok myśli, takie, wiecie, na zasadzie okej, do mnie już to dotarło, co się dzieje, to teraz moje ciało dąży do autosabotowania tej informacji. Więc nie spałam całą noc, w sensie teraz to wiem, bo jak nie mogłam zasnąć, to sobie scrollowałam shortsy Instagrama, grałam w gierkę na telefonie, ale nie spałam. <laughs> Wstałam o wpół do siódmej, w sensie z łóżka wstałam, wzięłam lekarstwa i stwierdziłam, dobra, włączyłam sobie jakiś odcinek gadający na zasadzie nie słuchać go, tylko tak przez chwilę popatrzeć i zasnąć. Zasłonęłam rolety i spałam do wpół do dwunastej i ja miałam energię, gdzie wcześniej Jak ja bym nie przespała całej nocy, to ja bym cały dzień nie funkcjonowała. A ja wczoraj bardzo dużo zrobiłam. W mieszkaniu trochę ogarnęłam. Bardzo dużo, w sensie... <laughs> Tak, jak powiedziałam, że zrobiłam bardzo dużo, to na zasadzie oh my god, ale w porównaniu do tego, co się działo w ostatnim czasie, to tak, zrobiłam więcej niż wcześniej i nie spodziewałam się tego po sobie. Na zasadzie okej, nie spałam, mam teraz energię, więc zrobię chociaż to, zrobię to, zrobię to. I jakoś poszło. I jakoś poszło. I wczoraj też chciałam Wam nagrać to, co teraz Wam nagrywam, ale nie potrafiłam tego jeszcze ubrać w słowa. Potrzebowałam się wyspać. Dzisiaj się wyspałam. Zasnęłam wczoraj przed północą i nie, wczoraj też długo nie spałam. Przed północą to ja chciałam zasnąć, bo pogasiłam wszystko, a potem jeszcze się męczyłam. Miałam taki natłok myśli w nocy, że do drugiej nie spałam. Ale dzisiaj wstałam o 6:30, z łóżka wyszłam o 8:00. Nad tym też będę pracowała, ale to w przyszłości. I co? I to, że chciałam Wam to wczoraj nagrać, no ale właśnie potrzebowałam się przespać z tym. I tak, to trochę nudny i gadany vlog, troszkę emocjonalnie obnażający mnie. I tak, żeby troszkę zmienić nastrój tego filmu, to dajcie znać, czy w ogóle Wy wierzycie w te przesądy związane z lustrem. Bo nie ukrywam, że jak się strzaskało to lustro, to nawet nie przeszła, nie, przeszło mi przez myśl. Nie, przeszło. 7 lat nieszczęścia, ale na zasadzie to takiego powtarzanego przez innych, ale nie czuję, że to będzie 7 lat nieszczęścia. Wręcz przeciwnie, że to mogą być 7 lat szczęścia w tym momencie dla mnie. Więc warto to wykorzystać. No, tak więc dajcie znać, czy wierzycie w przesądy. A ja zaraz biorę się do roboty, do ogarniania mieszkania i zaproszę Was do tego ogarniania mieszkania w następny wtorek, bo teraz już będę kończyła. Tak, <laughs> będę już kończyła. Wybaczcie to, że jestem nieskoncentrowana. I tak, będę kończyła. Tak. No, także życzę Wam udanej niedzieli i widzimy się we wtorek. To do zobaczenia. Ciao, ciao!